Skoro spotkanie pomiędzy Kormedem Lubaczów oraz Tęczą Rzeszów nie odbyło się, hitem kolejki został mecz pomiędzy Prototypem Rzeszów a Drukiem Pingwinek Rzeszów. Szybkie objęcie prowadzenia za sprawą bramek Dariusza Stępnia oraz Piotra Drewińskiego grających w Druku Pingwinek okazało się niewystarczające i zawodnicy Prototypu Rzeszów byli w stanie zremisować to spotkanie za sprawą bramek zdobytych przez Macieja Dycowskiego Niemca oraz Krzysztofa Głowacza. W hicie kolejki Prototyp Rzeszów, Druk Pingwinek 2-2. W przedostatnim meczu, który się odbył, mieliśmy grad bramek, mianowicie DBN Rzeszów wygrywa aż 8-4 z emerytami. W drużynie DBN-u 8 bramek, ale tylko 3 zawodników strzelało. I tak 4 bramki zdobywa Marcin Siciarz, 3 bramki Komron Sajmoszew oraz jedną bramkę Sebastian Sitek. Dla drużyny emerytów 2 bramki Tomasz Stręczek, jedna bramka Grzegorz Urban oraz jedną brameczkę dokłada Przemysław Dzięgiel. Ostatnie spotkanie kolejki to jest mecz pomiędzy KS BEERLOVERS Rzeszów oraz Perlawitą Rzeszów, gdzie to Perlawita wygrywa 4-2. Bramki dla Perlawity strzelają Michał Holko jedna bramka, Dariusz Radoj również jedna oraz dwie bramki Janusz Birut. Dla drużyny KS BEERLOVERS Damian Pacuła oraz Krystian Ciećko. Dzięki tej wygranej drużyna Perlawity jest już pewna udziału w Mistrzostwach Polski. Gratulujemy im bardzo serdecznie i życzymy powodzenia.